Mama. Najpiękniejsze słowo świata. Odmieniane przez wszystkie przypadki we wszystkich językach. Prawdopodobnie każda młoda matka już nie może się doczekać tego momentu, żeby usłyszeć to słowo mama z ust swojego dziecka. O blaskach, ale i cieniach macierzyństwa porozmawiam dzisiaj z wyjątkową mamą, mamą siedmiorga dzieci, Małgorzatą Gęsiarz. Witaj. Dzień dobry, Małgosiu.
Dzień dobry.
Tak na początku zadam Ci takie pytanie. No jesteś mamą siódemki dzieci, przeszłaś bardzo wiele różnych sytuacji w swoim macierzyństwie. Czym jest macierzyństwo dla Ciebie?
Tak jak patrzę na to macierzyństwo już od 14 lat, wyróżnieniem, tak, że ja mam tyle tych dzieci, że je dostałam do wychowania. I wcale nie jest tak, że nie można zrobić kariery, że nie można się realizować, bo ja wprawdzie nie przeszłam kariery w jakimś zawrotnym tempie, ale przeszłam pewne stopnie i osiągnęłam etap, który chciałam osiągnąć.
No bo przez większość swojego macierzyństwa też pracowałaś.
Oczywiście, tak.
Dokładnie, czyli też mogłaś realizować się i zawodowo, i zarobkowo, tak? Także przynosiło Ci to również też satysfakcję.
Tak, jak najbardziej.
Znaczy myślę, że nie jest to też niezbędne, tak? Są kobiety, które wybierają wyłącznie macierzyństwo, są kobiety, które potrafią też pogodzić i pracę z macierzyństwem, tak jak ty, i chcą tego przede wszystkim. No właśnie, ale udało ci się pracować, ale co by nie było, nawet jeżeli ty pracujesz, twój mąż pracuje, to zawsze jest gdzieś ten lęk przed tym bytem materialnym przy przyjmowaniu kolejnych dzieci. Dzisiaj też się o tym dużo mówi, że Polki nie chcą rodzić, bo sytuacja materialna ich do tego pcha, bo no po prostu boją się, nie mają mieszkania, praca jest niestabilna. Jak ty sobie z tym radziłaś?
Ja nigdy nie miałam takiego lęku przed materialnym bytem. Może dlatego, że z każdym dzieckiem, które dostawaliśmy, dostawaliśmy też jakiś materialny <laughs> progres. Tak bym to powiedziała.
Ale to było dopiero jak już to dziecko było.
Tak, dopiero jak się to dziecko pojawiało. Wtedy coś w naszym życiu się zmieniało. I
No a co powodowało, że no, otwieraliście się na to życie, nie baliście się przyjmować kolejnego dziecka. No, tak jak mówisz, nie było tego lęku przed bytem materialnym, a niezależnie od waszej pracy, no siódemka dzieci to jest, kurczę, wydatek.
tak, <laughs> tak naprawdę wszystkie pieniądze <laughs> przez nas przepływają w kierunku dzieci.
Nie ma się co oszukiwać. Przez dzieci.
A co powodowało, że przyjmowaliśmy? Po prostu mamy takie, oboje takie przekonanie, że dziecko to jest dar, więc jak można daru nie przyjąć i go nie pielęgnować? Absolutnie nie mieliśmy nigdy takich myśli, żeby...
Przeliczyć dziecko na pieniądze.
Tak, dokładnie, tak, nie, to jest absolutnie nie.
Czyli od początku mocno ufaliście, że z każdym dzieckiem Pan Bóg przynosi bochen chleba do domu i to się u was w domu sprawdziło.
U nas to się sprawdziło, tak, tak.
Mhm.
Albo ktoś z nas dostawał lepszą pracę, albo zmienialiśmy mieszkanie na większe. Za każdym razem coś się takiego działo.
Ale nie było jakichś momentów zwątpienia, no bo domyślam się, że sytuacje były lepsze i gorsze, tak? Nie było jakichś takiego momentów, że kurczę, jakby tych dzieci było mniej, to może byłoby przyjemniej.
Bywają takie pojedyncze chwile, w których tak sobie przychodzą, znaczy w takich trudniejszych momentach, tak, że gdybyśmy mieli tak jak standardowi Polacy dwójkę dzieci,
O, już standardowi Polacy nie mają dwójki dzieci.
czy jedynko,
Jedno albo czasami połowę. Także to już nie te czasy.
<laughs> albo pieska, <laughs>
Albo psiecko, tak.
że wtedy może byśmy mogli sobie pozwolić na to, żeby mieć własne mieszkanie, bo obecnie wynajmujemy od 15 lat naszego małżeństwa mieszkanie, że może byśmy mogli sobie pozwolić na spełnianie jakichś naszych pasji, tak, więcej niż obecnie. Ale to są tylko pojedyncze momenty. Jakby nie zamieniłabym tych dzieci właśnie na mieszkanie własne czy na lepszy samochód.
Myślę sobie, że doba ma 24 godziny i próbuję to sobie policzyć. 24 godziny podzielić przez opiekę nad dziećmi rano, odwożenie do szkoły, czy tam jakoś przygotowywanie ich do tej szkoły, odbieranie, pewnie jakieś tam zajęcia popołudniowe, plus twoja praca, tak jak mówisz, pracowałaś. I zmierzam do tego, że macierzyństwo chyba jest jednak nierozerwalnie związane też z ojcostwem. Bo wiem, że u was wspólnie wychowujecie własne dzieci i twój mąż też się aktywnie włącza w wychowanie.
Oczywiście.
Ale nie zawsze tak jest, więc powiedz mi, jak ty to osiągnęłaś, bo macierzyństwo jest darem przyrodzonym. Ojcostwo już niekoniecznie, chyba się trzeba tego bardziej nauczyć. I myślę, że dużą rolą nas kobiet jest to, żeby też nauczyć męża tego ojcostwa. Jak ty to osiągnęłaś, że twój mąż nie jest biernym ojcem, niedzielnym ojcem, tylko jednak wychowuje razem z tobą i wspiera w tym wychowaniu, bo doba się nie rozciągnie.
Tak, ja muszę powiedzieć, że nie powiedziałabym nawet właśnie, że wspiera, tylko że my razem wychowujemy te dzieci.
Tak.
I to nie jest moje osiągnięcie, tylko my żeśmy wspólnie podjęli taką decyzję.
jak urodził się nasz pierwszy syn, że nie będziemy wynajmować żadnych opiekunek, posyłać do żłobków, tylko chcemy, żeby to dziecko miało obojga rodziców. I nawet były takie momenty, kiedy mój mąż musiał zrezygnować z pracy stałej po to, żeby jedno z nas mogło zająć się dzieckiem w domu. I uważam, że to jest coś wspaniałego, że ta równowaga, która u nas jest, to, że dzieci znają ojca i matkę porówno i mają z nami porówno relacje, jest czymś niesamowitym.
No właśnie, czy już widać jakieś owoce tego, bo wiadomo, jak dzieci są malutkie, no to no wiadomo, przede wszystkim lgną do mamy i mama jest tutaj niezbędna, ale już u nastolatków jednak sprawdza się <laughs> zdecydowanie często, zdecydowanie lepiej ojciec. I czy tu już macie, no najstarszy syn ma 14 lat, czy już widać jakieś owoce tego, że jednak obecność ojca jest niezastąpiona również?
Oczywiście, bo ojciec jakby angażuje dzieci w coś innego też, na przykład w inne aktywności, które są dla nich bardzo rozwojowe. I tak naprawdę ten charakter, który jest ukształtowany w tych dzieciach, no szczególnie jak patrzymy na te starsze dzieci, jak dostajemy opinię też od innych ludzi, którzy znają, że po prostu, że to dziecko ma równowagę, tak, w sobie i że to naszym zdaniem jest owoc tego, że jest ta relacja zrównoważona u nas.
A jak dzieci postrzegają waszą wielodzietną rodzinę? Jest was sporo, jest dużo rodzeństwa. Cieszą się z tego, że jest ich tak dużo i jest w domu zawsze gwarno i wesoło, bo domyślam się, że tak jest.
Tak, jest bardzo głośno.
<laughs> Ciężko mi sobie wyobrazić, że jest inaczej. I czy dzieci to doceniają, czy mają jednak trudniejsze momenty?
Jest i tak, i tak. Na przykład jedna nasza córka po prostu za każdym razem, gdy się dowiaduje, że pojawia się kolejne dziecko, skacze z radości i nie może się doczekać. A z pozostałymi jest różnie, tak? Bo rzeczywiście jest bardzo głośno w domu, ciężko znaleźć taką przestrzeń dla siebie. Ale to, co jest takie bardzo pozytywne w tej ilości, jest to, że zawsze ktoś ma się z kim pobawić, tak? I spędzić czas. Nie ma czegoś takiego, że jest dziecko samo, które się nudzi, które szuka towarzystwa u rodziców. Nie potrzebuje, tak? Ono zawsze jest jakaś konfiguracja, która się sprawdza.
Jesteś matką siódemki dzieci. Siódmy jest tutaj z nami w studiu, jak widać, niebawem się urodzi. Natomiast jedno dziecko macie też w niebie. I no wiem, że mocno rodzinnie też to przeżywaliście, bo są pewne rzeczy, których po prostu nie da się ukryć i chyba nie ma sensu. No ale może właśnie powiedz, jak ta sytuacja poronienia wpłynęła na waszą rodzinę.
To dziecko, o którym mówisz, czyli Róża, zmarła w trzecim miesiącu i ten fakt poronienia był trudny dla mnie jako dla matki.
Które to było wasze dziecko?
Piąte.
Mhm.
I ten pierwszy moment taki, kiedy dowiedziałam się, że to dziecko nie żyje, był bardzo trudny, tak? Z takiego ludzkiego punktu widzenia, że było i już nie ma. Dzieci bardzo przeżywały to, że niestety Róża się nie urodzi. Ale to trwało tylko jakiś czas. Nawet bym powiedziała, że krótki czas. Dużo żeśmy na ten temat w rodzinie rozmawiali, że teraz Róża jest w niebie, że jest świętą, że będzie nam teraz pomagać, że możemy się do niej modlić. I bardzo szybko przeszliśmy w taki etap wdzięczności za posiadanie prywatnej świętej. I rzeczywiście teraz Róża jest obecna, tak? I że na przykład dzieci, gdy wymieniają swoje rodzeństwo, zawsze o niej mówią. Jakby nigdy jej nie pomijają, robiąc rysunki, zawsze ona jest gdzieś tam na chmurce.
Mhm.
I też taka zabawna rzecz jest taka, że dzieci odkryły, że nasza święta Róża jest świętą od znajdowania miejsc parkingowych. <laughs> To wyszło przypadkiem. I teraz za każdym razem, gdy potrzebujemy miejsca do zaparkowania, ona nam pomaga. <laughs>
No tak, ja osobiście również mam dzieci w niebie i fajne jest to czasami, jak mamy jakieś ważne intencje, wiadomo, modlimy się tam do świętego Antoniego, jak coś zaginie i takie bardziej popularne historie, natomiast czasami dzieci mówią, dobra, to pomódlmy się do naszego rodzeństwa, bo oni są mało znani, więc są mało eksploatowani. <laughs> I to jest też bardzo takie, no pomaga dzieciom, tak, bo wiadomo, no dzieci muszą to zrozumieć na swój dziecięcy sposób i musi to się gdzieś zmieścić w tym dziecięcym świecie. 7 dzieci to jest jednocześnie 7 porodów.
Tak.
To jest coś, co współczesne kobiety często hamuje przed macierzyństwem. Czasami kobiety chcą mieć dzieci, ale boją się porodów, nie chcą rodzić, boją się, nie wiem, no, samego porodu, tak, jako aktu, który jest związany z dużym bólem, cierpieniem, ale też boją się jakichś zmian w ciele, często, nie wiem, nieodwracalnych, że przytyją albo że no, różne rzeczy mogą się tam wydarzyć. Jak ty to przeżywałaś i podchodziłaś do tego?
Same porody dla mnie nie są żadnym traumatycznym przeżyciem. Jestem takim przypadkiem, który ma bardzo szybkie porody i u mnie najdłuższy poród trwał 2 godziny.
No to rzeczywiście.
Pierwszy, z czego jakby ten czas samego już porodu takiego z ogromnym bólem to było parę minut. I Dla mnie poród jest takim przejawem cudu życia. Że to jest niesamowite, kiedy dziecko, najpierw jest brzuch, tak, że tego dziecka nie widać jakby namacalnie, ale gdy to dziecko się rodzi, że dla mnie to jest tak ogromny cud, że pojawia się nowe życie, że zawsze mnie to zachwyca.
Ten ból fizyczny gdzieś tam ucieka w tym.
Ból oczywiście jest, tak, bo to jest, tak, fizycznie jest niemożliwe, żeby bez bólu, tak, przeżyć poród, bo mimo wszystko jest to pewne rozejście się kości, tak, dosłownie.
Jest, tak, ale schodzi na drugi plan.
Ale no, u mnie ten ból jest na tyle krótko, tak, że jakby mnie to w ogóle przed zajściem w ciążę nie hamuje.
Ale rodziliście też razem z mężem.
Tak, trójkę dzieci rodziliśmy w domu właśnie ze względu na to, że te porody są krótkie, więc
Czyli były to niezaplanowane porody domowe.
tak, <laughs> nie dało...
<laughs> Po prostu nie zdążyliście do szpitala.
Dokładnie tak, chociaż przez 10 lat mieszkaliśmy 200 metrów od szpitala <laughs> położniczego, to było zabawne, ale one są na tyle szybkie, że no, od pierwszego objawu skurczu do pojawienia się dziecka mija 15 minut, więc nie jest możliwe dotrzeć do szpitala.
Okej.
I te trzy porody, które mieliśmy domowe, był mój mąż obecny, wspierający, jakby on przyjmował to dziecko na własne ręce. Niesamowicie takie intymne, rodzinne przeżycie.
I to było, rozumiem, ważne, że byliście w tym razem. Ja też często powtarzam, że sama bym nigdy nie urodziła <laughs> pewnie tego dziecka.
Oczywiście.
Także no, wychodzi nam tutaj taka konkluzja w tej naszej rozmowie, że macierzyństwo tak, ale jednak z ojcostwem połączone.
Oczywiście wsparcie męża jest bardzo ważne.
No chociaż no, są kobiety, które czasami no, różne sytuacje są w życiu i muszą być same z jakichś wyższych względów, ale myślę sobie, że w takiej sytuacji też się przydaje wsparcie kogoś bliskiego, wujka, brata, różnych osób jednak, żeby wesprzeć tę kobietę, no bo skoro dziecko jest owocem miłości kobiety i mężczyzny, to jednak warto, żeby ten mężczyzna też był w życiu dziecka i wspierał nie tylko w tym obszarze materialnym, bo tak jak powiedziałaś, no twój mąż przede wszystkim nie wspierał, a wychowywał <laughs> wasze dzieci razem z tobą, bo są wasze wspólne dzieci, a nie tylko twoje.
Tak. Tak, oczywiście.
Czyli wydaje mi się, że ten lęk przed macierzyństwem współczesny wynika z tego, że no, feminizm tak bardzo pcha kobiety w kariery, właśnie deprecjonując wartość macierzyństwa, a jednocześnie wyręcza mężczyzn, tak? Czyli jakby de facto więcej złego robi jeszcze kobietom. Zamiast pchać mężczyznę do tej odpowiedzialności za swoje ojcostwo, za życie poczęte, za wychowanie tych dzieci, to pchając kobiety w karierę, wyręcza mężczyzn z ojcostwa i z tego wynika to, że potem kobiety boją się rodzić dzieci.
Natomiast powiedz mi, macierzyństwo to jest jedna z twoich ról, ale nie jesteś tylko matką. Przede wszystkim jesteś kobietą, żoną, potem dopiero matką. Jak w tym wszystkim dbasz o siebie, żeby gdzieś tego nie zatracić, żeby w pewnym momencie nie obudzić się po 20 latach, że całe swoje życie poświęciłaś dzieciom i ciebie już nie ma?
No to myślę, że jest jedna z trudniejszych aspektów, jeden z trudniejszych aspektów właśnie bycia matką takiej gromadki, żeby zadbać o siebie, żeby znaleźć w ogóle dla siebie jakiś czas. Tylko ze własnego doświadczenia widzę, że jest to moja pełna, świadoma decyzja, że ja ten czas dla siebie chcę znaleźć, bo przez wiele lat żyłam właśnie w taki sposób, że jakby całość poświęcałam dzieciom, co mogło, troszeczkę się wiązało z jakąś frustracją, tak, że ja dla siebie nie mam w ogóle czasu. Ale gdy podejmuję świadomie decyzję, że teraz chcę mieć 15 minut, żeby przeczytać książkę, tak, albo nawet poleżeć i odpocząć, to wtedy wszystko się normuje.
No i dzieci, myślę, że to jest bardzo ważne, że dzieci też to widzą, że tak naprawdę szczęśliwa kobieta to szczęśliwa matka. Nieszczęśliwa kobieta nie będzie szczęśliwą matką chyba.
Tak.
Tak, najpierw przede wszystkim trzeba zadbać też o własne potrzeby i to nie wynika z egoizmu, tylko no, trudno realizować potrzeby własnych dzieci, jak samemu jest się niezadbanym, nawet z perspektywy takiego, żeby im dać przykład.
Tak, zgadzam się.
Oni też kiedyś będą wchodzili w rodziny, będą zakładali rodziny, być może będą mieli dzieci i też, żeby im pokazać, że to wszystko da się pogodzić, chociaż cały czas wykonuję obliczenia w głowie, bo doba ma 24 godziny i nie wiem, <laughs> jak to wszystko zrealizować. Ale jak mówisz, udaje ci się czasami te 15 minut gdzieś wygospodarować.
Tak, udaje mi się, tylko właśnie tak jak mówiłam, muszę ja tego jakby podjąć tą decyzję i chcieć, tak, to zrobić, bo pracy w domu jest,
Mhm. Czyli czasami można po prostu poczytać książkę w bałaganie i to jest dobre.
praca w domu jest non-stop. Można.
No właśnie, bo bałagan też jest jakimś dzisiaj takim tematem, że w domu musi być porządek i jak te kobiety wielodzietne utrzymują porządek.
Można usiąść.
Czasami, drodzy Państwo, porządku w domu nie ma, ale za to jest miłość i dobra atmosfera i wszyscy są szczęśliwi, tak?
Tak, oczywiście.
I o to tutaj chodzi.
Porządek to jest coś, o co bardzo mocno trzeba walczyć w takiej dużej rodzinie.
No ale chyba nie tylko ty, no przecież dzieci też i twój mąż.
Tak, oczywiście, no, dbamy o to wspólnie, tak?
Tak.
Tylko w takim codziennym zaganianiu, obowiązkach trudno jest utrzymać taki przykładny porządek.
No ale to właśnie wydaje mi się, że to jest ta sztuka, żeby dojść do tego, że porządek to nie jest nasze dziecko, ani nasz mąż i nie porządek będzie nam podawał szklankę wody na starość. I on jest najważniejszy.
Oczywiście, że tak.
Warto rzeczywiście dbać o taki wewnętrzny porządek, żeby tego chaosu nie było i oczywiście domowy też, ale nie to jest priorytetem zawsze. Czasami ważniejsze jest to, żeby mieć ten czas dla siebie. Myślę, że to też różnie wygląda na różnym etapie życia dzieci, no bo jak masz niemowlęta małe, no to one są bardziej absorbujące. A jak już masz większość dzieci, która chodzi do szkoły, masz wtedy więcej czasu, to też jest inaczej, prawda?
Tak, i wtedy też te dzieci bardziej dbają o porządek.
Mają swoje obowiązki.
Mają swoje obowiązki, bardziej są świadomi tego, że trzeba po sobie posprzątać. Nawet ja bardzo lubię ten etap taki dzieci, które mają 4, 5, 6 lat, kiedy garną się do tego, żeby pomagać. Nawet jak czasami tak, <laughs> ale chcą, nie wiem, pomóc przy obiedzie, czy posprzątać ze stołu, czy przetrzeć szafki.
Bardziej przeszkadzają. <laughs> Tak.
To jest piękne. <laughs>
Ale wielokrotnie też widziałam twoje dzieci i widzę, że one też się wzajemnie sobą zajmują.
Tak, potrafią się sobą zająć, to się zgadza.
Także chyba to jest też tak, że już w takiej wielodzietnej rodzinie one się też uczą takiej empatii i no piękne jest to, że o ile wy wychowujecie dzieci, to dzieci was w tym wspierają.
Tak, tak i potrafią się naprawdę fajnie sobą zajmować i można powiedzieć, że te starsze dzieci to już rosną jako takie zadatki na opiekunów. <laughs>
No fajnie, uczą się już jakby cierpliwości też na tych młodszych. Młodsze uczą się od starszych innych, nawet codziennych czynności. To jest piękne. To powiedz tak na koniec, no, sytuacja w kraju jest jaka jest, tak? Mamy ujemny przyrost naturalny, nie wiem, tam może pół dziecka wychodzi na kobietę. No ale jest rzesza kobiet, które chciałyby mieć dzieci, nawet o tym mówią, ale się boją i nie decydują się na to. Co byś powiedziała takim kobietom w swojej sytuacji, która pokazuje, że są blaski, ale i są cienie? Jest pięknie gdzieś ta myśl macierzyństwa przyświeca ci, ale często jest i cierpienie i nie jest łatwo.
Tak, na pewno są oba te aspekty, tak? Są momenty, które podbudowują i jest się naprawdę tak przeszczęśliwym z bycia matką. Czasami są momenty, kiedy jest trudno, ale myślę, że to jest taka najpiękniejsza funkcja, tak można powiedzieć, powołanie kobiety, tak, do tego, żeby być matką.
Powołanie.
Że jest to takie spełnienie, tak, spełnienie kobiety, tak bym to nazwała.
No to jest piękne, że możecie się spełniać w tym macierzyństwie. Pan Bóg obdarował was liczną gromadką dzieci, chociaż też no, warto mówić o tym, że macierzyństwo nie zawsze musi mieć w sobie ten aspekt biologiczny. Też wiele kobiet, czy choćby sióstr zakonnych, czy kobiet, które na przykład nie mogą mieć dzieci, też pięknie spełniają się w tym swoim macierzyństwie duchowym. I o tym właśnie chcemy też dzisiaj mówić, bo dzisiaj jest Dzień Matki i tak naprawdę każda kobieta tą matką może być w przeznaczonym dla siebie aspekcie.
Bardzo ci dziękuję za tę rozmowę. Życzę wspaniałego rozwiązania, szerokiej drogi dla Wojtka i wszystkiego dobrego dla twoich dzieci, a wszystkim mamom też dzisiaj składamy życzenia samego dobra, piękna i dużo sił w tym najwspanialszym powołaniu kobiety, jakim jest macierzyństwo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dzisiaj naszym gościem w studiu Głosu Kobiet była Małgorzata Gęsiarz. Dobra, dzięki.